Cześć wszystkim, widzicie, jakich dożyliśmy czasów. W garażu można nie tylko szpanować ładnym autem, ale też garażem zapakowanym styropianem. Oczywiście taki żart. Krótko co się dzieje na budowie. Teraz miałem taki okres międzyświąteczny, trochę wolniejszy od pracy fizycznej na budowie, ale to nie znaczy, że czas był zmarnowany. Troszkę materiału zamówiliśmy przed Nowym Rokiem, staraliśmy się. Ulegliśmy troszkę tej panice. Wiecie, nowe łady, jakieś inne ciekawe rzeczy. Troszkę się baliśmy, że te materiały pójdą do góry. No i stąd ta decyzja o zamówieniu już styropianu na elewację, który zamówiliśmy pod koniec listopada. No i 22 grudnia udało nam się zamówić styropian na podłogę. No i dzisiaj szybko Wam powiem, czym się kierowałem przy wyborze, gdzie kupiliśmy ten styropian, ile to mniej więcej kosztowało. Pierwszy zakup, jaki poczyniliśmy jeszcze w zeszłym roku, to styropian na fasadę. Styropian prawdopodobnie będę kładł sam, bądź z pomocą kolegi Daniela, którego już mieliście szansę poznać tutaj. Więc czym kierowałem się przy wyborze? Oczywiście dobra lambda, ja wiem, że na 20 cm, bo tyle będzie szło, ta lambda jest tutaj z górką, ale na taką się zdecydowałem, taka będzie. To jest lambda 0,31, styropian grafitowy, w związku z tym, że będę go kładł sam, nie wiadomo jak to się rozciągnie w czasie, zdecydowałem się na styropian zabezpieczany białą 5 mm warstwą styropianu. Udało nam się go kupić w cenie 104 zł za paczkę, 170 paczek kupiliśmy. W tym roku zapłacilibyśmy 2000 z kawałkiem już drożej. Mamy 14 stycznia. Styropian wygląda na prosty. Przykładaliśmy tutaj urządzenia pomiarowe. Dodatkowo ma tutaj na tej białej warstwie takie nacięcia, które prawdopodobnie na jakieś naprężenia i inne takie historie będą reagować. Kolejny styropian, piąteczka, EPS 100 firmy Isoline. Miał być też Swisspor, ale zamawialiśmy 22 grudnia ten styropian. Na tą chwilę Swisspor już wtedy wstrzymał zamówienia.
Nie udało nam się zamówić tego styropianu. Mam nadzieję, że ten też będzie dobry. Styropian twardy. Zamówiona była 150 i setka. Z setki zamówiłem 95 paczek piątki. Będą 4 warstwy na dole. Na górze będą dwie warstwy ze względu na rekuperację. Do garażu 150. Koszt na grudzień 2021 roku za paczkę 102 zł 95 groszy, a EPS 150 kosztował 141 zł 70 groszy. No w tym przypadku na dzień dzisiejszy na EPS-ie z setce zaoszczędziliśmy 7 stówek z kawałeczkiem malutkim. Tyle poszedł do góry. Po nowym roku na 150 tych paczek kupowaliśmy niedużo, 18, jest różnica 106 zł. Zupełnie przy okazji, zamawiając styropian na podłogę, zamówiłem też grawitowy styropian Isoline EPS 0,33 dziesiątka i będzie on naklejany. Zamówiłem 20 paczek, 60 m2. Będzie on naklejany tutaj w garażu na ściany, które sąsiadują z wnętrzem budynku. No i przy okazji 20 paczek, tutaj będzie około 40 paru metrów do wykorzystania. Resztę na pewno wykorzystam na zewnątrz. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o styropiany zamówione. Mam nadzieję, że będą się dobrze kleić i wszystko będzie z nimi w porządku. Wyglądają ok, na proste. Teraz szybko jeszcze ocena. Generalnie wiadomo, jaka jest sytuacja. Wszyscy troszkę zszokowani, zastanawiają się, co z tymi cenami będzie się działo w nowym roku. No niestety, wszystko idzie do góry. Styropian mimo swojej wysokiej ceny, no też poszedł do góry. Tak jak policzyłem całość na dzień dzisiejszy, czyli 14 grudnia. Dzisiaj gdybyśmy kupowali wszystkie te styropiany, zapłacilibyśmy prawie 3000 drożej za to wszystko, więc różnica na miesiącu jest dosyć znaczna. Mam nadzieję, że teraz wróżę z fusów, że ta cena styropianu jednak zacznie spadać, bo nie ukrywam, jeżdżąc tutaj po okolicy, było dużo budów, które się dopiero zaczynały, a ludzie już w środku, tam ściany dopiero stały, a w środku już był styropian załadowany, więc mam nadzieję, że ten popyt na ten styropian spadnie i będziecie ci, którzy jeszcze mogli go kupić w niższej cenie. Tego życzę wszystkim z nowym rokiem i ogólnie, żeby te materiały jakoś się przynajmniej ustabilizowały.
Gdzie kupiłem styropian? Mając już mniej więcej sprecyzowane, co chcę mieć na fasadzie przede wszystkim, bo to była taka szybka akcja z tym Isolinem. Jak już wiedziałem, że to będzie Swisspor i akurat właśnie ten, obdzwoniłem tutaj lokalne składy budowlane. No niestety, nie robiąc reklamy tutaj, bo nic za to nie dostaję. Często zadają ludzie w internecie pytania na forach budowlanych, gdzie kupić styropian. Ja wybrałem hurtownię styropianu.pl. Tam obsługiwała mnie pani Monika, która akurat na Warszawę tutaj ogarnia tematy. Szybka akcja, szybkie zamówienie, cena jedna z lepszych w internecie. Wtedy dostaliśmy 104 zł za paczkę. Notabene dzień wcześniej kosztowała jeszcze 103 zł, no ale była aktualizacja cennika. Sam kontakt z firmą bardzo dobry. No niestety trzeba całą gotówkę przelać im na konto, więc niektórzy mogą się zastanawiać, czy ta firma jest ok. No w naszym przypadku i tak jak czytałem w internecie, raczej bezproblemowe są te dostawy. My czekaliśmy na ten styropian, zamówiliśmy go 25 listopada, czekaliśmy około 2 tygodni, może niecałe 2 tygodnie. Przyjechał pan, pomógł nam to rozładowywać. W trójkę rozładowywaliśmy ten styropian, ja i moich dwóch kolegów, pozdrawiam Daniela i Karola. Pan na samochodzie nam pomagał to tutaj zrzucać, także sama dostawa, proces zamówienia bardzo fajny. Plus jak najbardziej polecam hurtownię styropianu. Styropian na podłogę Isoline. No też próbowałem kupić Swisspora w hurtowni styropianu. Niestety spóźniłem się, 22 grudzień, od 20 tam pierwszego było wstrzymane wszystkie zamówienia, jeżeli chodzi o Swisspora. Miałem w awaryjnie już ten styropian upatrzony, więc szybka piłka i styropian na podłogę i tutaj na elewację w garażu kupiliśmy w styro24.pl. Również obsługa ok, mniej takich mailów informujących, kiedy ten styropian będzie, ale jeden konkretny pan przyjechał bezproblemowo. Trochę był tutaj zszokowany, jak stąd wyjechać, chociaż nie jest to jakieś problematyczne. Rozładowywaliśmy z kolegą Danielem, znowu pozdrawiam kolegę Daniela, pan nam trochę potem pomógł, jak już obczaił, jak tędy wyjedzie, okolice obleciał, był spokojniejszy, też nam pomógł ściągać go z samochodu, także jeżeli chodzi o zakupy w tych dwóch firmach, no to ceny mają bardzo podobne obie te hurtownie. Jeszcze taka informacja, bo często są na forach budowlanych zapytania, co z tym styropianem, czy zdrożeje, czy stanieje. No tego Wam nie jest w stanie nikt powiedzieć, nikt nie wróży z fusów. Jedynym fajnym źródłem, takim notabene prowadzonym przez osobę, która sprzedaje styropian, pan Tomasz, jest właśnie zakładka na hurtownia styropianu.pl. Jak na dół strony zjedziecie, tam jest taka zakładka ceny styropianu na 2021 łamane na 22, pewnie teraz to się zmieni na 22. I tam, mimo że jest to prowadzone przez osobę, która sprzedaje styropian, więc mogłaby coś tam spekulacyjnie zachachmęcić, to tak jak obserwowałem przez pół roku, co tam pan pisze, mniej więcej to się pokrywało z tym, co potem, jakie ruchy były w cenach tego styropianu na rynku, więc tam możecie zajrzeć. Wiadomo, że to nie jest pewne w 100%, no ale jakiś tam światopogląd na te najbliższe chwile możecie sobie wyrobić. Ja Wam życzę w nowym roku, bo to pierwszy film w nowym roku, no trochę tego więcej spokoju. Może niech te ceny już tak nie zasuwają do góry. Życzę Wam, żeby się przynajmniej ustabilizowały, a jak spadną, no to fajnie, no to trochę tego też sobie życzę, no bo tutaj jeszcze zakupów będzie sporo. Na budowie teraz walczę z pionami, kupiłem też materiały na rekuperację instalacyjne, także też Wam może pokażę. No i co? Wszystkiego dobrego, spokoju w nowym roku i do zobaczenia.